Tu mieszkamy i w lewo idzie się do konoby. No tu jakaś krowa leży. A nie, to pies. O, tu jest konoba Andiamo. O, widzę, Z Z Top jest na wczasach.
Het is hartstikke leuk, lekker.
Teraz troszkę chmury przyćmiły słońce, ale jest trzydzieści jeden stopni. Bardzo ciepło. O, a tu jest apartament cztery, jakby ktoś szukał. Z tyłu ma parking. Fajny, ale nie wiem. Na pewno droższy niż nasz. A tą konobę polecam. Świetne jedzenie. I w sumie najlepsze ceny. No, a tam jest droga powrotna w tych górach. Tam jedziemy do miasta Ston albo na prom, którym płyniemy do Pelješac. O, Andiamo. Polecam tu wpaść, jak ktoś będzie w Orebić, nie pożałuje. My tu idziemy albo na obiad, albo na kolację.